No nareszcie micha pełna. Halo? Co zaś chcesz, Henryk? No jem teraz. Z czego? Z nowego telefonu dzwonisz? Z komórki? No to i co chcesz? Jak żebym oddzwonił? Ale po co? Bo chcesz zobaczyć, jaka jest melodyjka? Czyś ty zwariował? Ile to będzie mnie kosztowało? To pokryjesz koszty. A jaki masz numer? A z plus 48. Dobra, dobra. Boże! Chłopca chce melodyjki posłuchać. Dobra. Dawaj, patrz. I makaronik. Cholera mi... Makaron mi... Co? Makaron mi... Halo? Czy ja mówię po polsku? Mówię po polsku. A kto mówi? Dzień dobry, panie prezydencie. Ale w jakiej sprawie dzwonię? Panie prezydencie, pytanie numer 1. Czy Macierewicz blefował? Tak myślałem. A pytanie... <laughs> Nie, a teraz, no, 60. pytanie, chwileczkę. Słucham? No oczywiście, że możemy przejść na ty. Kazimierz! Halo? Halo? Szkoda, ale ładnie opowiadał. Do Heńka. Heniuś, coś ty mi za numer podał? Nie no wiem, że się do ciebie nie dodzwoniłem, ale wiesz, gdzie dzwoniłem? Na samą górę. Boże. Nie aż tak wysoko. Nie, nie do prezesa. Niżej. Do prezydenta. Jaki jest ten twój prawdziwy numer? To se zamień szóstkę z siódemką. Na wszystkie pytania odpowiada. No. Dzwoń. Rozłączam się. Ale że Agata... <laughs>